Zapraszamy Was do Rzymu!
Zapraszam Was na spacer do Ogrodów Watykańskich. Niepowtarzalność tego zielonego zakątka Rzymu wynika nie tylko z obecności i bogactwa botanicznych gatunków. Magiczna atmosfera związana jest przede wszystkim z bliskością watykańskich skarbów, grobu świętego Piotra, arcydzieł muzeów watykańskich oraz papieża. To zielony magiczny zakątek odpoczynku i medytacji każdego z papieży. Ogrody watykańskie zostały założone przez papieża Mikołaja III w 1279 roku, kiedy to ponownie przeniesiono rezydencję papieską z Pałacu Laterańskiego do Watykanu. W ciągu kilku wieków ich wygląd i rozmiar były kilkakrotnie zmieniane. Obecnie ogrody zajmują powierzchnię około 20 hektarów, co stanowi niemal połowę powierzchni Watykanu. Ogrody można zwiedzać pieszo, ale jedynie w grupach z przewodnikiem watykańskim lub też z pokładu mikrobusa. Ogrody watykańskie to skarb sztuki, historii i wiary. Nie możecie ich ominąć, podążając śladami świętego Jana Pawła II.